CTA, czyli Call to Action, czyli jeszcze inaczej wezwanie do działania i jest najważniejszą rzeczą, którą musisz mieć na swojej stronie, blogu czy reklamie. Najczęściej jest ono stosowane w postaci takich przycisków, jak widzisz tutaj obok mnie. A skąd wiemy, czy to w ogóle jest przycisk? Czy rozpoznajemy ten przycisk świadomie, czy też nieświadomie? Jakie cechy powinno mieć CTA? Dlaczego jest taki jeden rodzaj przycisku, który klikają osoby w wieku 40+. Co daje ikona dodana na przycisku? Jak ma wyglądać przycisk w ogóle, aby ludzie najczęściej w niego klikali? Jaki ma mieć kolor? Jak wygląda przycisk duch? Gdzie go umieścić? Dlaczego jest tak piekielnie skuteczny? Cześć, nazywam się Dariusz Kowalski i od 8 lat wystawiam recepty dla firm, które mają dość walczenia z konkurencją cenami, dość zimnych telefonów i biegania po konferencjach, a chcieliby uruchomić i rozwinąć sprzedaż w internecie, zarabiać łatwiej i szybciej i wreszcie mieć trochę więcej czasu dla siebie. To jak to jest z tymi przyciskami wezwania do działania? Poznaj 14 przykazań przycisku CTA. Po pierwsze, przycisk musi być prostokątem. Po drugie, musi posiadać tekst. Widziałeś kiedyś przycisk CTA bez tekstu? Po trzecie, powinien mieć zaokrąglone rogi, bo to sprawia, że bardziej identyfikujemy go z przyciskiem. Po czwarte, powinien mieć cień przy dolnej krawędzi, bo to robi wrażenie 3D i od razu bardziej nam się kojarzy z przyciskiem. Po piąte, dla starszych odbiorców typu 35 plus 40 może być gradientowy, błyszczący, taki jak kiedyś królowały na stronach www. Po szóste, coś musi się dziać z przyciskiem po najechaniu na niego kursorem myszy, bo jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Po siódme, jeśli umieszczasz przycisk na obrazku, to możesz zastosować styl ghost button, czyli cholernie skuteczny przycisk duch. Po ósme, chcesz więcej kliknięć, dołóż na przycisku ikonę, która w graficzny sposób pokaże, jakie spodziewane są efekty kliknięcia w przycisk. Po dziewiąte, zadbaj o wielkość, położenie, kontrast, tak żeby przycisk na stronie ewidentnie wyróżniał się i żeby go było łatwo znaleźć. Po dziesiąte, dopasuj przycisk, rodzaj przycisku, na przykład ten ghost button czy gradientowy, do awatara Twojego klienta, bo nie każdy klika dokładnie te same przyciski, więc rób dużo testów. Po jedenaste, treść na przycisku musi być doskonałym nagłówkiem, takim bardzo krótkim, 2, 3, góra czterowyrazowym wezwaniem do akcji, nie pozostawiającym złudzeń, co się stanie, jeśli ten przycisk naciśniesz.
12. Zadbaj o czytelność przycisku, jeśli wiąże się z nim płatność. Obowiązkowo, jeśli ktoś ma przycisnąć i zapłacić, to musi wiedzieć, co się wydarzy dalej, bo inaczej będziesz wprowadzał ludzi w dysonans poznawczy, a to jest z punktu widzenia sprzedażowego w internecie bardzo niekorzystne. 13. Umieść przycisk z wezwaniem do akcji kilka razy na stronie, czy kilka razy na swoim blogu. Minimum na samym początku, minimum na samym końcu i jeszcze jeden co najmniej raz, a najlepiej, żeby to było 4 razy na stronie. Oczywiście mówię o tym, że wpis blogowy czy strona musi być odpowiednio długa. Dlaczego tak? Dlatego, że część ludzi przeczyta tylko początek treści, część ludzi spojrzy na sam koniec, a tobie zależy na tym, żeby jak najwięcej ludzi podjęło akcję. Czyli jeśli masz więcej przycisków, to jest większe prawdopodobieństwo, że klient podejmie akcję. I 14. punkt. Unikaj wielu przycisków w jednym miejscu na stronie. Ale jeśli już musisz umieścić na przykład 3 przyciski z 3 różnymi cenami, to stosuj się do jednej podstawowej zasady. Król może być tylko jeden, więc zrób tak, żeby jeden z przycisków bardzo mocno wyróżniał się na stronie wśród wszystkich pozostałych. Przycisk Call to Action musisz mieć na stronie głównej, musisz mieć na blogu, musisz mieć w reklamie, bo od tego, ile razy ludzie będą klikać ten przycisk, od tego zależy, ile faktycznie ty będziesz na swoim blogu czy na swojej pracy zarabiał. No a teraz wstydem byłoby, gdyby film o przycisku Call to Action nie zakończył się mocnym wezwaniem do działania. W takim razie kliknij ten link u góry albo pod spodem w opisie i przejdź na bloga, gdzie perfekcyjnie, szczegółowo opisałem wszystkie etapy powstawania przycisku i to, jak zrobić, żeby był najbardziej klikalny. Ale zanim ten film udostępnisz, daj lajka, daj suba, zasubskrybuj kanał, udostępnij film. A jak już to wszystko zrobiłeś, to jeszcze raz wejdź na bloga i przeczytaj dokładnie o wszystkich szczegółach. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć!